Lewa, lewa! Schodzi, schodzi Bezu! Plecy są! Plecy! Szybciej!
Za nami pierwszy letni trening, dużo zawodników powracających z wypożyczeń, dużo młodzieży, kilku na sprawdzeniu, jak chociażby Robert Siarnecki ze Sławy Sławno, młodzieżowiec 89. Kilku zawodników zastanawia się nad grą. Ten tydzień traktuję jako taki okres przejściowo-przygotowawczy. Może się troszeczkę zmienić nasz okres przygotowawczy, bo jest szansa, że pojedziemy na 4-5-dniowy obóz dzięki Zdzisiowi Lewandowskiemu. Jeżeli do tego dojdzie, to super sprawa, bo zawsze taki obóz i konsoliduje i dla mnie łatwiej przygotować zespół już pod względem taktycznym. Jeżeli tak się stanie, będzie to pod koniec lipca. Widać chęci, zaangażowanie kilku chłopaków, których przez ostatnie pół roku, rok albo obserwowaliśmy w klubie, albo mamy, może nie taki jak Lech Poznań scouting, ale mamy w osobie pana Miecia pracującego w klubie. Mamy dużą możliwość dostępu do niższych klas, niższych lig, stąd kilku ciekawych, mam nadzieję, młodych chłopców oczywiście na przyszłość, wyszukanych w niższych ligach. Zobaczymy, co z tego będzie, trzeba im troszeczkę dać czasu. Mam nadzieję, że wzmocnienia odnośnie pierwszego zespołu, takiego typowo stricte, też do końca tygodnia być może się coś wyjaśni.